Cześć widzowie. Ostatnio mamy jakiegoś strasznego pecha, jeśli chodzi o trafianie na cheaterów. Jeśli widzieliście wczorajszy odcinek, to, to przeciwnik okazał się rzeczywiście cheaterem i już dostałem za niego zwrot rankingu, więc bardzo fajnie, że Chess kropka com szybko tym razem zareagował. Natomiast jeśli chodzi, jeszcze zagrałem jedną partię, której zdecydowałem się ostatecznie nie wrzucać, z uwagi na to, że mm, miałem problemy z montażem, ale też, e, też nie byłem pewien, czy przeciwnik przypadkiem nie oszukiwał. Zmiażdżył mnie po prostu z prawie stuprocentową dokładnością i, i czasami nie mam pojęcia, czy ci, przeciw, czy ci gracze oszukują, czy nie. Jest to bardzo trudne do stwierdzenia tak e, na sto procent i zdecydowałem się tej partii nie wrzucać. Mm. Okej. Bardzo ciekawe podejście ze strony rywala. O, w ogóle przeciwnik dwa czterysta trzydzieści prawie. To trzeba się tutaj spiąć. Zastanawiam się, czy to wybijać, ale przeciwnik zbije to pionkiem. I nie mam tutaj dobrego, dobrego ruchu wtedy. Może hetman B sześć z atakiem na dwa pionki rywala. Spróbuję tego hetmana na B sześć. Pionek jest broniony. Jeśli przeciwnik mnie zbije tutaj, to jest bardzo interesujące. Może zbiję to hetmanem? Hetmanem wydaje mi się dokładniejsze. Zbiję to hetmanem, wrzucę gońca na F pięć, zagram E sześć, gońca na D sześć, zrobię roszadę i wszystko jest ok. Nawet mogę tego gońca wrzucać na E siedem ewentualnie. W sumie nie podoba mi się, że przeciwnik może zagrać swobodnie wieża C jeden. Może tutaj trochę niedokładnie pograłem. Ale w razie czego hetmana wycofam na D siedem i wszystko powinno być ok. Tylko czy na pewno? Dobra, wrzucę tego gońca na F pięć. Jak przeciwnik wrzuci wieżę na C jeden, to ja moją zagram na C osiem. Hetmana mogę też wycofać na B sześć i naciskać na tego pionka w każdym momencie. Jak zagram E sześć, to też już będzie super. Właściwie też na wieży C jeden mogę zagrać E sześć i jeśli przeciwnik odjedzie gdziekolwiek skoczkiem, to ja już mam szacha. Więc ta wieża na C jeden nie jest idealna. Nie jest idealna, nie jest to takie ryzykowne. Nie ma w tej chwili przeciwnik możliwości skutecznie wymieniać tego gońca. Jedynym sposobem jest wymiana na polu D trzy, które jest mi... E, taka wymiana będzie mi na rękę raczej. Jest to w porządku. Przeciwnik wrzuca już teraz hetmana na B trzy. Potem będzie mógł wrzucać skoczka, a ja nie będę mógł go zbić z uwagi na to związanie. Ale co jak ja zagram E sześć, przeciwnik zagra skoczka na B pięć.
Ja wrzucę wieżę na C osiem. No nie będzie to idealne. Fajny manewr. A, i tak też nie mogę zagrać. E sześć, skoczek B pięć, hetman B sześć, skoczek, to tracę hetmana. To nie mogę tak zagrać. Ale mogę zagrać hetman, skoczka na H pięć. Teraz jak przeciwnik zagra skoczkiem na B pięć, to ja już mogę bić gońca, więc po skoczek H pięć przeciwnik wejdzie pewnie gońcem na, na, na E pięć prawdopodobnie. Ja mogę zagrać F sześć, trochę niestandardowo, ale przeciwnik musi się gońcem wycofać. Ja go zbiję, on zbije pionkiem z H. Aha, ale jak ja zagram na H pięć, to on po prostu zbije mojego pionka i będzie się ze mnie śmiał. Więc trudna decyzja przede mną. Mogę wycofać gońca na D siedem, ale strasznie pasywne podejście. Nie mogę też tyle czasu marnować na ten ruch. Dobrze, wycofam tego gońca na D siedem, bo nie widzę trochę innego sposobu, w jaki sposób bronić tej pozycji. Ale bardzo mi się nie podoba, że musiałem zagrać tak pasywnie. Może się okazać, że był lepszy sposób. Czy teraz, wie, czy teraz wieża już może zagrać na C jeden? To jest ciekawe pytanie. Tylko że ja wtedy już rzucę moją wieżę na C osiem. W jakiś tam sposób kontruję to, co tutaj się dzieje. Skoczek nie może odjechać na razie. To jest duży plus, że skoczek nie może się odsunąć. Mogę zagrać pionkiem na B sześć. Jak przeciwnik się cofnie skoczkiem, to zagram hetmanem na B siedem i powinno być całkiem bezpiecznie. No to też jeszcze nie powiedziane, że to jest dobre, bo jak zagram E sześć i on się cofnie, to w ogóle tracę hetmana.
Ciężka sprawa. Czy ja muszę zagrać wieżą C osiem albo pionkiem B sześć? Jak zagram wieżą C osiem, to muszę wymieniać figury. I mi się to nie podoba. Zagram B sześć i z hetmana będę próbował cofać na B siedem, jeśli będę w stanie. Aha, ale jak ja się cofnę na B siedem, to on wieżą wchodzi mi już na C siedem. Masakra. To już może być ciężkie. Zobaczmy, to skoczek... Skoczek E dwa. Przynajmniej plus tego jest taki, że goniec będzie pasywny i skoczek będą, dwie figury będą pasywne. Tylko że ja muszę się wycofać hetmanem. Wieża wchodzi na C siedem, muszę wrzucić hetmanem na B osiem. Robi się jeszcze gorzej. On mi w ogóle może zbić gońca i goniec atakuje mm, pozycję mojego króla. Przeciwnik otwiera to w centrum. Jak zbije pionkiem, to zagra do przodu i znowu e, będę miał duże problemy. Z kolei, aha, jak zbije, to on w ogóle tutaj może zbić i teraz wieża jest goniona przez gońca. Jest broniona przez gońca, duży problem z tego będę miał. Mogę zagrać... No muszę to zbić. Przeciwnik to zbije. I zagram hetmanem chyba na E sześć, żeby forsować wymianę. Dobra, spróbujmy sforsować wymianę hetmanów, żeby jeszcze się utrzymać tutaj chwilę na powierzchni, bo mam wrażenie, że to już szybko może się skończyć niestety, ta partia. No ale jeśli teraz zbije mnie tym skoczkiem... Aha, tylko on nie musi tego wcale bić. On sobie zagra teraz skoczkiem na D pięć. Nie, na D pięć mogę go jeszcze zbić. Nie ma tragedii. A jak zagra na B pięć, to tu jest gorzej. Bo nie mam obrony przez... Nie mam za bardzo obrony przed tym wjazdem skoczkiem. Mogę zbić pionem, on mnie zbije, ja zbiję gońcem. Dobra, muszę brać wieżę i skoczka w zamian za mojego hetmana, nie ma rady. Tylko że jak teraz przeciwnik mnie zbije, to już jest koniec znowu. No cóż, przeciwnik dwa czterysta trochę ponad, ewidentnie zdominował tutaj pozycję. Nie, nie ma tutaj ze mnie właściwie co zbierać. Zagram sobie jeszcze na E sześć, żeby zabezpieczyć punkt D pięć, ale to już jest raczej koniec. Zobaczymy, jak będzie przeciwnik realizował przewagę. Może zbić, ja to zbiję, zagra hetmanem. Mhm. Zagram królem na D siedem, ale teraz on mnie zbije, zagra hetmanem A cztery i to jest koniec. I jeżeli zagra taki manewr, to ja już się poddam w tym momencie, bo nie ma tutaj sensu e, grać dalej. A ponieważ partia była krótka, to zaraz chyba zagramy sobie jeszcze jedną.
Żeby odcinek nie był zbyt krótki. No i co ten przeciwnik tutaj myśli? Może zbić wieżą. Ja zbiję, zagra hetmanem i zdobywa kolejną figurę, więc będzie to koniec. Dokładnie, tak też można było zagrać. Ja zbiję, on zbije, zagram tu, on mnie zbije, zagram tutaj, hetman i tracę wieżę. Więc to też jest koniec. Nie ma tutaj ratującego mnie scenariusza, więc po prostu się w tej partii już poddam. Zmienię teraz scenę i przeanalizujemy partię. Ok, teraz powinniście już wszystko widzieć. Jak widać, miałem ledwo siedemdziesiąt procent dokładności i chciałbym zobaczyć, jak tutaj przeciwnik zdominował tę pozycję. Zacząłem ok. I tu powinienem bić pionem. Nie mam chyba takiego wariantu w notatkach. Dzisiaj będę to sprawdzał. Strasznie mnie tutaj zdominował. Dobra partia ze strony rywala. Widać, że dwa czterysta to jeszcze jest strasznie wysoki poziom, jak dla mnie. Ale mam nadzieję, że, że też kiedyś będę grał na tym poziomie. A teraz przejdziemy sobie do kolejnej partii po tej miniaturce, którą wlepił mi rywal. Mm, więc już szukam kolejnego rywala. Ok, mamy następną partię. Przeciwko nas Patoszachista siedem. Mm, gramy z Rodakiem. Widzę, że tutaj idzie albo Grunfeld, albo Królewsko-Indyjska. I mamy Królewsko-Indyjską. Więc struktury, które całkiem dobrze kojarzę. Mamy tutaj tę standardową piramidkę. Przeciwnik hetmana wrzuca na B sześć. Wrzucę sobie hetmana na B trzy i zgodzę się na wymianę, jeśli przeciwnik w taki sposób życzy sobie grać. Tutaj wszystko powinno być dla mnie ok. Skoczka wrzucę na D dwa i zobaczmy, jak przeciwnik będzie to rozgrywał. Jeśli pójdzie na bandę skoczkiem, to może nawet się wycofam. Nie, przeciwnik wrzuca gońca do agresywnego ataku. I co bym chciał z tym zrobić? Gońca wrzucać nie mogę, bo są widełki. Cofnę się na C dwa i zobaczymy, jak przeciwnik to zagra. Mhm. Zbicie. Zwykle wolę odbijać tym pionkiem i tak właśnie, tak właśnie uczynię. Tylko czy na pewno chciałbym to tak grać? Chyba tak. Wieża teraz wchodzi na aktywną pozycję, co mi się nie do końca podoba, ale na zbicie mogę zbić po prostu skoczkiem.
No nie jestem pewien, czy, czy ta pozycja jest dla mnie w porządku. Może zagram skoczkiem na B trzy, żeby się tutaj trochę obronić, a hetmana przesunę zaraz na D dwa. Tylko że ten drugi skoczek już mi przeszkadza. Może hetmana na D jeden w ogóle będę wycofywał zaraz. Bardzo pasywnie, ale chyba nie mam możliwości, żeby tutaj robić coś lepszego. Zobaczmy, co zagra tutaj ten rywal. Jak zbije gońcem, to jest super, bo ja biję hetmanem i zawsze zdublowane piony tutaj mi są na rękę, bo zwalniają kolumnę dla wieży. Pionek idzie do przodu, więc tutaj przeciwnik mnie już porządnie atakuje. Jak przepchnie, będę musiał się tym skoczkiem wycofywać i znowu będę miał problem tutaj. Więc co powinienem zrobić? Nie mogę przepychać pionka, bo leci figura. To jest duży problem. Mogę pchnąć pionka tutaj, ale jak przeciwnik przepchnie, to też tracę figurę w takim wariancie, więc nic mi to nie daje. Mogę cofnąć gońca na E trzy i grozić przepchnięciem. I tak zrobię. Zabezpieczę sobie dodatkowo tego pionka. Teraz dwie figury go bronią. Jak przeciwnik zbije, to nie ma tragedii, jeśli będę to odbijał pionem, chociaż goniec przeciwnika może być tutaj dużym zagrożeniem. Ale jeśli teraz nastąpi przepchnięcie, to ja już wrócę na D dwa, będę atakował pionka, skoczek może będzie wchodził w przyszłości na C cztery, a w każdej chwili grożę przepchnięciem D pięć z atakiem na dwie figury rywala i na hetmana jednocześnie. Więc daje mi to sporą, e, sporą swobodę, jeśli chodzi o wybieranie tutaj wariantu. I teraz jak przepchnę, to przeciwnik mi to zbije, więc to nie wchodzi w grę. Mogę zagrać skoczkiem na G pięć. Jak przeciwnik zbije, ja zbiję pionkiem, to atakuję gońca. I mam dwie figury wycelowane w F siedem. Ryzykowne, ale chcę tego spróbować. Ryzykowne, ale chcę tego spróbować i zobaczymy, czy przeciwnik będzie to bił, czy będzie bił drugą figurę, czy w ogóle zdecyduje się na jakiś inny atak, bo teraz zbicie na E sześć już mi się całkiem podoba.
I jednocześnie grożę teraz zbiciem tego gońca i zachowaniem na szachownicy gońca E trzy, więc to może być całkiem fajne. Jeśli przeciwnik zbije, ja zbiję pionkiem i zaatakuję gońcem mojego hetmana. A w takiej kolejności to mnie tutaj przechytrzył. Ale może zagram po prostu gońcem na D trzy. No nie, bo po gońcu D trzy wchodzi skoczek na B cztery, więc muszę się ruszyć hetmanem. I gdzie tym hetmanem chcę stanąć? Chyba na D jeden. Jak przeciwnik zbije mojego gońca, to zbiję pionkiem i będę miał fajnie wycelowane figury w obóz przeciwnika. Więc dobra, cofnę hetmana na D jeden i jak przeciwnik zbije, to, yy, to idę w ten wariant. Tylko co po gońcu na H sześć? Duże problemy tutaj. Naprawdę świetnie, świetnie ten zawodnik tutaj rozgrywa tę partię. Po goniec H sześć będę miał duży problem. Mogę przepchnąć na E cztery, jak zbiję mojego skoczka, to ja zbiję gońca, więc może nie będzie jednak tak źle. Ok, ja teraz zagram E cztery, muszę grać aktywnie, jak wycofa się, jak się wycofa, to chyba muszę zagrać skoczkiem na F trzy. No a raczej będzie chciał zachowywać tego gońca, bo ten wariant już wygląda dobrze dla mnie. Ten wariant wygląda dla mnie naprawdę dobrze. Dobra, przeciwnik cofa figurę. E pięć jest dosyć groźne z uwagi na to związanie. Mhm, ale... Dobra, tym skoczkiem muszę się cofnąć. Nie mam wyboru chyba, bo mogę zbić. Przeciwnik zbije. Bicie, król bije, goniec, pionek. Czy jest tutaj jakaś idea ukryta, którą mogę wykorzystać? Chyba nie. Chyba za dużo tutaj nie zdziałam. Mogę też zbić, przeciwnik zbije, goniec wchodzi, pionek. Teraz bije, ale to chyba jest ten sam wariant. Wycofam się. Może uda mi się zaktywizować gońca i wrócić do tych idei e, ofensywnych w przyszłości. Tylko teraz już wchodzi pionek. I znowu nie mam dobrego sposobu na kontrowanie takiego posunięcia. Jak przeciwnik zagra pionkiem na A cztery, to muszę wycofywać skoczka i teraz już tracę dużo materiału. Mogę zagrać tu właściwie. Przeciwnik bije następnego pionka, ale ja biję B siedem i jestem na tej... Jestem na siódmym rzędzie, tylko że mimo, że atakuję gońca, to ten skoczek świetnie broni punktu E siedem i nic tutaj konkretnego nie mam w tej pozycji.
Więc jest naprawdę niebezpiecznie tutaj. Jest niebezpiecznie. Pytanie, czy jestem w stanie jakoś e, jakieś kontry tutaj szukać w tej pozycji. No dobra, załóżmy, że pójdzie to A cztery. Idę skoczkiem. Hetman bije. Ja atakuję. Przeciwnik bije następnego piona. Ja teraz biję B siedem. Przeciwnik wieżą. Albo przeciwnik cofa się w ogóle gońcem na E osiem do defensywy. Albo atakuje gońcem na E sześć. No ma tutaj kilka opcji. Tylko jak zagra na E sześć, to pozwoli mi już przepchnąć. No zagrał to niestety. Czyli mamy duży problem. A co jak wejdę tu? To cofnie się i obroni tego gońca. Nic mi to nie daje. Czy mamy jakąś możliwość ataku na figury rywala? O, mogę przepchnąć. Przeciwnik zbije, ja zbiję. Przeciwnik zbije. To ja biję tutaj. Może mi zabrać w centrum, ale nie ma tragedii. Dobra, idę do przodu. A, nie mogę, przecież tu jest związanie. Nie było tematu. To ja się cofam skoczkiem. Zbić nie można, bo ja biję hetmanem i wszystkiego bronię, a jak mnie zbije tutaj, może mam coś sprytnego w tej pozycji? A może teraz przepchnę? Przeciwnik skoczkiem wejdzie sobie do centrum, ale raczej nie będzie chciał tego robić. To takie trochę ryzykowne. No dobra, no bo ja mogę go zaatakować, on to zbije. No dobra, pójdę w ten wariant, bo trochę brakuje mi tutaj rozsądnych opcji. I wezmę tego pionka, zaatakuję gońca rywala i ciekaw jestem, jak będzie chciał to teraz grać. Nie za bardzo może brać w centrum, bo traci tutaj. Chociaż aktywność jego pozycji może spowodować, że to i tak będzie wystarczające do zwycięstwa. Teraz mam piona mniej, ale też mam swoje plusy w tej pozycji. Też mam jakieś swoje możliwości. Ciekaw jestem, co on tym gońcem będzie chciał zrobić. Jeśli by zagrał wieżą z F do obrony tego gońca, to osłabi punkt F siedem i w przyszłości być może będę miał jakiś interesujący atak. Między innymi mogę zagrać od razu po tym ruchu gońcem na C cztery.
Dajmy na to, że zbije mi figurę. Mogę zbić szach. Uuu, goniec poszedł agresywnie. Tylko że jak on mnie zbije, to ja zbiję skoczkiem i to będzie dla mnie na pewno dobre. To musi być dla mnie dobre. Co jak teraz przepchnę? Przepchnę. Wejdzie skoczkiem na B cztery. Bicie piona mi się nie podoba. W ogóle ograniczam trochę swojego gońca. Może to nie jest najlepsze podejście. Na pewno muszę grać dosyć szybko. A co jak zagram H trzy? Przeciwnik zbije, ja wezmę skoczkiem. Tylko on da szacha i zdobędzie tego piona. Chyba nie mogę sobie pozwolić, żeby tego piona mu jeszcze oddawać. Ten szach strasznie mi się nie podoba. Dobra, zrobię tak i w ramach rekompensaty wezmę sobie pionka A cztery. Może wystarczy mi to do remisu. Muszę zbić skoczkiem, bo inaczej stracę figurę. Ale moja wieża jest całkiem niezła. Chociaż jak on teraz da szacha... Co? Chwila. Aha. Dobra, to było, to było dobre. Czyli ja biję, przeciwnik daje szacha, odchodzę królem. Zbiję tutaj. Na zbicie wezmę, e, wezmę hetmanem. A co po tym szachu? Czy tracę figurę? Chyba mogę zagrać jeszcze wieżą na F dwa, tylko że wtedy tracę hetmana, więc nie, jednak tak nie może, nie mogę tak zagrać. To jest duże ryzyko, że stracę teraz figurę, jak hetman zagra na E trzy. Niestety tego nie zauważyłem od razu. Królem pójdę na H dwa i jeśli nastąpi... Ok. Ok, ok, ok. Więc nie mogę się zasłonić wieżą, mogę pójść na H dwa. Jak przeciwnik da szacha, to się zasłonię pionkiem. Jak mi od razu zbije figurę?
No dobra, idę. Jak mi od razu zbije figurę, to co zrobię? Mogę zagrać wieżą na związanie. Tylko że jak przeciwnik da mi szacha, muszę się wycofać królem, skoczek wchodzi z widełkami i jest po mnie. Więc nic nie ugram w tej sytuacji. Więc nie mogę, nie mogę grać na to związanie niestety. Tylko że za bardzo to ja na nic już tutaj nie mogę grać. Chyba rywal mnie tutaj po prostu zdeklasował w tej partii. Więc e, prawdopodobnie zaraz będę zmuszony się poddać. Poczekajmy jeszcze, jak będzie próbował swoją przewagę wyegzekwować tutaj. Po prostu zbił, czyli e, bierze materiał i prawdopodobnie zaraz to wygra. To już powinna być formalność. Czy jeszcze jest tutaj coś, co mogę zrobić, żeby się uratować? Mogę zagrać pionkiem na G trzy i wtedy nie będzie tutaj szachów. I muszę to zrobić teraz, bo jeśli zrobił, jeśli bym z tym zwlekał, to szach w następnym ruchu kończy się dla mnie stratą materiału, a, a zasłonięcie się pionkiem na G trzy już nie będzie wchodziło w grę. Tylko że teraz przeciwnik może zagrać wieżą na C jeden i to będzie dla mnie koniec niestety. Mogę zbić, ale hetman zbije i tutaj goniec wszystko kontroluje. Mhm. No dobrze, i to już chyba mogę poddać. No dobrze, tutaj rywal y, zasłużył sobie w pełni na zwycięstwo, poddaję się i chylę czoła przed potężnym patoszachistą siedem. A teraz zmieniam scenę i zrobimy sobie analizę. Już powinniście wszystko widzieć, dziewięćdziesiąt procent, bardzo dobry wynik ze strony mojego rywala, ja dużo gorzej. Zaczęło się to standardowo. Gdzieś tutaj popełniłem na pewno niedokładność. Aha, ten skoczek. A jak trzeba było bronić tej pozycji? Aktywnie, skoczek C cztery. Mhm, okej, ma to sens. Teraz przeciwnik zagrał dobrze, ja znowu pasywnie. Znowu pasywnie. Czemu że wszystkie ruchy są <laughs> takie złe? No dobrze, ale tutaj nie było takiej tragedii. Tego przeciwnika trochę atakowałem. Jak trzeba było bronić tej pozycji? Mam wrażenie, że wpadłem tutaj naprawdę w duże tarapaty i strasznie trudno byłoby mi się tutaj ratować, ale widzicie, po najlepszym ruchu nadal mam przegraną.
No nie wypuścił, nie wypuścił tutaj rywal żadnej szansy i to już był bardzo szybki koniec. No cóż widzowie, niestety czasami tak bywa. Dzisiaj dwie porażki, ale przeciwnicy byli po prostu lepsi. Najpierw silny dwa czterysta, a później Patoszachista siedem, który popisał się naprawdę świetną grą. No i dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli Wam się partie podobały, to zachęcam do subskrybowania i komentowania. Jutro spotkamy się z jedną albo dwoma kolejnymi partiami i mam nadzieję, że wynik będzie już pozytywny. Więc dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.